Dzień dobry, dzisiaj mamy sobotę. Jackie jak zwykle musi być w tle. I miał być dzisiaj dla Was zupełnie inny film, ale trochę się plany posypały, ale nie ma tego złego, bo zrobiliśmy dzisiaj spore zakupy w naszym ulubionym wegańskim sklepie, więc wszystko Wam teraz pokażę. Słuchajcie, jest tego naprawdę sporo. E, ogólnie ceny będę Wam pisała na ekranie, bo tak będzie mi łatwiej niż szukać e, cały czas paragonu i ile co kosztowało. Zaczynamy od dwóch mlek. To jest taka nasza ulubiona firma tak naprawdę. E, to jest ryżowo-migdałowe i to jest moje ulubione mleko do kawy. A Damian wziął sobie jeszcze ryżowe z orzechami laskowymi. Podejrzewam, że będzie smakowało jak Nutella, ale to zobaczymy, bo tego jeszcze nie piliśmy. Płatki drożdżowe. Później Damian sobie wziął do, na spróbowanie taką zupkę drożdżową i grzybową z makaronem ryżowym. Potem dla mnie sok, jabłko aronia. Ja w ogóle uwielbiam takie kwaśne soki. I tutaj jest Damiana, jabłko z rokitnikiem. Już widzicie, połowę wypił. Była jeszcze kombucha, której wkleję Wam teraz zdjęcie. Ale już ją wypiłam, więc nie mam butelki. Potem przechodzimy do mięsnych rzeczy. Tutaj jest wędlina o smaku indyka. Jedliśmy kiedyś taką o smaku szynki, identyczną, tylko że niby o smaku szynki była bardzo dobra, więc zobaczymy, jak ta się sprawdzi. Tutaj mamy coś, czego nigdy nie jedliśmy i to są takie jakby steki z tofu. O, tutaj macie skład, więc tak to wygląda. Nie wiem, zobaczymy. Damian chciał to kupić, więc wzięliśmy. Tutaj jest taka kiełbaska, którą już nie raz, nie dwa Wam pokazywałam. Dużo z tych produktów jest w ogóle z Czech. Mam wrażenie, że jakbym pojechała do Czech, to wykupiłabym pół sklepu. Więc taka kiełbaska, ona jest fajna na kanapki do zapiekanek czy, czy na pizzę. Tempeh, tutaj akurat jest marynowany. Niestety nie udało mi się kupić tego tempehu, który kupuję zazwyczaj w innym sklepie, takiego mm, nieprzyprawionego w ogóle, więc z dwojga złego ten jest też dobry, a pewnie mi się przyda dzisiaj do makaronu. Potem mamy bezmięsne pepperoni. W ogóle kupiliśmy z bezmięsnego sporo rzeczy, bo nie było dostępne stacjonarnie Seitan Thread, który lubimy trochę bardziej, więc pepperoni wjechało na pizzę. Boczek. Jeszcze w sumie nie wiem, do czego wykorzystamy, ale pewnie do jakiejś tofucznicy czy coś w tym rodzaju. E, tutaj coś, czego jeszcze nie jedliśmy, czyli e, kabanosy cebulowe. Jedliśmy kiedyś chili, dla mnie były za ostre, zobaczymy, jak te cebulowe będą, bo oboje lubimy cebulowe rzeczy, więc zobaczymy. E, I tutaj mamy jeszcze kebab, e, bo Damian stwierdził, że użyje tego na pizzę właśnie. E, tutaj mamy jeszcze dwa przeciery, takie kilogramowe, one były w ogóle na jakiejś przecenie. W zasadzie to nie sprawdziłam, jaka jest data, ale spoko, do lutego, no to fajnie. Także dwa takie duże przeciery. I trzy ostatnie rzeczy to są e, To są sery. To jest w ogóle mój ulubiony chyba ser, taki powiedzmy na kanapki czy coś. E, Właśnie ten strong cheddar, bo ja lubię, znaczy jak jadłam jeszcze sery, to lubiłam właśnie takie, które mają mocniejszy zapach niż takie zwykłe gołdy, więc ten jest dla mnie super. Taki kupiliśmy, widzicie, na przecenie. Nie wiem, ja w sumie nigdy nie jadłam sera pleśniowego, ale Damian mówił, że jadł i mu smakowało, więc spróbujemy. No i tu już klasyk oczywiście, Violife do pizzy. Ja biorę zazwyczaj ten zwykły, nie ten mozzarella, jakoś ten mi bardziej smakuje. Także tak to wygląda. Za wszystko zapłaciłam tak naprawdę tak, jak widzicie teraz na ekranie. No i tak, czy to jest dużo, czy mało? Ciężko stwierdzić, na pewno da się dorwać to trochę taniej, ale yy, ja nie mam ochoty zamawiać z pięciu sklepów internetowych i pięć razy płacić za, za przesyłkę, więc zamawiamy zawsze w jednym sklepie i tak to wygląda.